Pod koniec października do Wrocławia, Oleśnicy i Strzelina zawitały gwiazdy polskiego kina, aby wziąć udział w drugiej edycji Festiwalu Aktorstwa Filmowego imieniem Tadeusza Szymkowa. W ciągu tygodnia 13 tysięcy widzów obejrzało 58 filmów, większość w Dolnośląskim Centrum Filmowym. Na przezabawnej gali zakończenia Złotego Szczeniaka za najlepsze role pierwszoplanowe otrzymali Dawid Ogrodnik w Swetrze za film Chce się żyć oraz Julia Kijowska w Miłości. Jan Nowicki, wstrząśnięty rolą Mateusza Gajki w obrazie Małgorzaty Szumowskiej w Imię, nie szczędził mu słów uznania, a jury nagrody specjalnej. Za najlepszą rolę amatorską Brązowym Szczeniakiem wyróżniony został Tadeusz Wojcieszak w filmie Mateusza Głowackiego Kiedy ranne wstają zorze. Najlepszym uczestnikiem warsztatów aktorskich dla młodzieży okazał się Jakub Dworzecki, który w nagrodę wystąpi w serialu Ojciec Mateusz. Zdaniem Filipa Zimbarda gwałt na wolności i niezależności ludzkiej jednostki zawsze wygląda tak samo. Najpierw tworzy się jej stereotypowy obraz jako bezwartościowego, ale zarazem wszechpotężnego obcego, istoty demonicznej, potwora niosącego zagrożenie dla czczonych przez nas wartości i przekonań. Poczucie zagrożenia sprawia, że ludzie stają się zdolni do porzucenia swego człowieczeństwa. Imigranci, emancypujące się kobiety, osoby innych wyznań, ras, orientacji seksualnych, ludzie, którzy odbiegają od preferowanych przez nas standardów życia, stają się solą w oku. Ta przewrotna teza to efekt diagnozy, jaką w swoich spektaklach postawili artyści zaproszeni na tegoroczny Międzynarodowy Festiwal Teatralny Dialog we Wrocławiu. W kronice oglądamy irańsko-estońską Antygonę w wydaniu Homayuna Ghanizadeha. Wrocławski Jazztopad to festiwal niezwykły. Tworzą go bowiem premiery i autorskie projekty utworów skomponowanych specjalnie dla festiwalu. Warsztaty mistrzowskie, a także szeroko zakrojona współpraca międzynarodowa z najważniejszymi festiwalami w Europie, wspierająca młode pokolenie jazzmenów. I oczywiście koncerty najważniejszych muzyków w historii jazzu. W kronice pokazujemy także ciekawostkę festiwalu – koncerty w domach wrocławian. Czy można zagrać na maszynie do pisania lub zrobić orkiestrę z głośników? Tak, wszystko można. Elektronika ma dziś tysiące form i wcieleń. Jest jak rzeka, której kształt nadają stale zmieniające się prądy. Tworzą ją zawodowcy i amatorzy, twórcy muzyki poważnej i popularnej. Ociera się o techno, noise i nowe, wciąż powstające kierunki. We Wrocławiu podczas piątego Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Elektroakustycznej Musica Elektronica NOVA mogliśmy w pełni doświadczyć bogactwa muzycznych zastosowań elektroniki, nawet w sztuce ruchu. Kilkanaście wydarzeń, 7 prawykonań światowych i 6 polskich.
Wrocławski Festiwal Gitarowy w tym roku odbywał się po raz 16. Przez lata utrzymuje status unikatowego wydarzenia w skali kraju i Europy, o niezmiennie wysokim poziomie artystycznym. Jego atmosfera przyciąga do Wrocławia gitarzystów i wielbicieli muzyki gitarowej z całego świata. Na zakończenie tegorocznej edycji festiwalu na scenie Impartu w finałowym koncercie Jazzmeni dla Jaremy zagrało 20 najlepszych polskich jazzmenów z gościnnym udziałem Krzysztofa Kiljańskiego. A my słuchamy Krzysztofa Pełecha i Marka Napiórkowskiego dla Jaremy.